Witam, z tej strony Szwajcar. W tym nagraniu będzie rezultat wczorajszej analizy Bitcoina, czyli rozegranie spadków z wyceny w okolicach trzydzieści dziewięć tysięcy dwieście, gdzie planowałem rozegranie tych spadków i zostało to rozegrane do poziomów poniżej trzydziestu pięciu tysięcy. Dokładnie mówiłem o tym na wczorajszej analizie Bitcoina, czyli przy okazji wczorajszego filmu z dnia czternastego stycznia z czwartku. Mówiłem wtedy o tym, że z tych poziomów będziemy mieli spadek na poniżej trzydzieści pięć tysięcy. I taki spadek właśnie wystąpił dzisiaj. Dlaczego tak to zostało rozegrane? Po prostu jest to reakcja na ten sam poziom, z którego wcześniej rozpoczęła się fala spadkowa. Teraz oczywiście nasuwa się pytanie, co dalej? Natomiast sam osobiście czekam na to, w jakiej tendencji zostanie rozegrana teraz korekta do tego spadku. Jeśli będzie to łagodna korekta, to według mnie będą tutaj dalsze spadki. I mniej więcej całość kilku następnych dni, całość tradingu w ciągu następnych kilku dniach będzie pod znakiem takiej konsolidacji bocznej. Ani nie zostanie wybity poziom maksimum, ani poziom minimum. Najważniejsze jest to, żeby brać bardzo duże zakresy targetów, take profit, ponieważ wzięcie zbyt małego ruchu będzie skutkowało tym, że zbyt szybko będziemy chcieli wchodzić w przeciwne pozycje do aktualnie trwającego ruchu. Także należy tak kalkulować, aby mniej więcej z każdego ruchu wyciągać po jedną trzecią wielkości całego tego zejścia szerokości korekty, czyli mniej więcej jedna trzecia z wartości tysiąc, to znaczy więcej, jedenaście tysięcy pięćset dolarów. Jedna trzecia z tej wartości to na oko można tutaj od razu napisać, że jest to cztery tysiące dolarów. Natomiast jak widać, ta pozycja short dała mi tutaj w okolicach cztery i pół tysiąca dolarów spadku z tych poziomów do poziomów poniżej trzydziestu pięciu tysięcy. Także teraz, jeśli planujemy rozegrać kolejną pozycję, to musimy poczekać na odbicie mniej więcej do tego poziomu i wtedy rozegrać to z odpowiednio dużym targetem, czyli odbicie do poziomu trzydziestu siedmiu tysięcy i rozegranie tego do targetu take profit poniżej trzydziestu dwóch tysięcy.
Jeśli będziemy brali mniejsze targety, no to ruch spadkowy wykona się, my weźmiemy z tego ruchu na przykład jedną czwartą, jedną trzecią lub połowę ruchu i nie wykorzystamy całego potencjału. Już po trzydzieści cztery tysiące pewnie będą próby podkupowania tego rynku. Natomiast dalej tutaj na rynku będą spadki. Dlatego według mnie aktualnie trzeba szukać rozegrań po minimum cztery tysiące dolarów. Przypominam także, że poziomy newralgiczne, czyli minima i maksima, będą skutkowały o wiele mocniejszymi zejściami. Ale nie jest to powiedziane wprost, że po przebiciu minimów od razu będziemy lecieć w dół. Możemy przebić te minima, cofnąć się do tych cen i następnie zrobić taki duży zasięg do poziomu aż dwadzieścia tysięcy, jeśli przebijemy tutaj ten poziom minimum. Natomiast z maksimami jest podobnie. Możemy przebić te maksima i później cofnąć się w ramach zakresu tej szerokiej konsolidacji. Dlatego też trzeba kłaść duży nacisk na transakcje, które są wykonywane właśnie w ramach tej szerokiej konsolidacji. Rynek pozwala właśnie na takie rajdy po pięć tysięcy dolarów w ciągu jednego swingu. Dodatkowo warto zauważyć, że rynek jest bardzo zmienny i dzienna zmienność, dzienny A T R dochodzi nawet do piętnastu procent wartości nominalnej. Także należy ostrożnie podchodzić do kwestii lewarowania pozycji. I według mnie lewar jeden do pięciu jest to taki lewar maksymalny, jaki można podejmować na tym rynku. Oczywiście w obecnym czasie. Teraz przejdźmy do listy osób, które zostaną oficjalnie zaproszone, na które to osoby głosują członkowie grupy traderów. I tutaj mamy trzysta trzy głosy na Rafała Zaorskiego, sto dziewięćdziesiąt jeden głosów na Radosława Rygielskiego, siedemdziesiąt dwa głosy na Anastazję Demiszkiewicz. Także w następnych kilku dniach te osoby mogą się spodziewać oficjalnych zaproszeń do wzięcia udziału w rywalizacji Trading Skill edycja szósta. Przypomnę też, czym jest w ogóle Trading Skill. Trading Skill to konkurs z pulą nagród w okolicach dziesięciu tysięcy złotych oraz konkurs, gdzie promowana jest tak zwana ciągłość transakcyjna, czyli pokazywanie konta bez przerwy na serwisach takich jak Forex Factory lub MyFXBook. Cała rywalizacja odbywa się na Przełomie około sześciu do ośmiu tygodni. Także jest to już dość długi okres, aby móc pokazać swój trading w ramach dwóch lub trzech swingów rynkowych. Nagrody utrzymuje dziesięciu najlepszych traderów. Także nawet ta osoba, która zajmie dziesiąte miejsce i będzie na plusie, otrzyma nagrodę. Osoby, które zajmą miejsca na podium, czyli od pierwszego do trzeciego miejsca, otrzymają specjalne statuetki w ramach podsumowania konkursu Trading Skill. Przebieg konkursu będzie nadzorowany i będą wykonywane podsumowania każdego tygodnia. Natomiast wszystkie konta będzie można śledzić bez przerwy cały czas na specjalnej grupie konkursowej Grupa Traderów Trading Skill. Będzie na tej grupie podgląd na wszystkie konta. Tutaj jest akurat przykład kont z podglądu w Trading Skill edycji piątej. Także podsumowując, jeśli osoby oficjalnie zaproszone nie stchórzą i wezmą udział, podejmą wyzwanie, to zapowiada się bardzo duże wydarzenie. Także kolejny tydzień zaproszenia w perspektywie dwóch tygodni. Start rejestracji i ogólnie na przełomie stycznia i lutego start rywalizacji. I oczywiście na sam koniec. Nie gridujcie, tylko piramidujcie zyski.